Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Hiszpański na wakacje. Dzisiaj odcinek językowy, czyli słownictwo związane z kuchnią. Zapraszam. Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to 100% online, robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę HOP, hiszpańskie obyczaje, proces, według której uczę języka hiszpańskiego. Na sam początek chciałam Ci życzyć próspero año nuevo, bo zaczynamy nowy rok. Nowy rok, postanowienia noworoczne, nowe wyzwania, a może hiszpański? Jeśli trafiłeś, trafiłaś tutaj po raz pierwszy, to zapraszam Cię oczywiście do poprzednich odcinków mojego podcastu, jak i również zapraszam Cię na poprzedni odcinek mojego podcastu, który właśnie był rozmową na temat tego, jak kupić nieruchomość w Hiszpanii i oczywiście koncentrowaliśmy się na gdzieś tam regionie Costa del Sol, natomiast niedługo będzie dalszy ciąg tego wywiadu, kolejna rozmowa, co dalej z tą nieruchomością, jeśli już ją kupisz. No właśnie, część z Was pewnie jedzie do Hiszpanii na wakacje, część z Was się przeprowadza, część z Was myśli o przeprowadzce i o zakupie nieruchomości. Dlatego mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie tutaj coś dla siebie. Jeśli jeździsz tylko na wakacje do Hiszpanii, to myślę, że w ogóle warto posłuchać, żeby zobaczyć, bo może potraktujesz zakup nieruchomości jako inwestycję, ale to myślę, że już decyzja należy do Ciebie. Mam nadzieję, że w tym nowym roku nie będzie tak jak to w każdym nowym roku. Postanawiam sobie, że będę uczyć się hiszpańskiego i już w drugim tygodniu stycznia to postanowienie po prostu oklapnie. Tylko razem ze mną co tydzień będziesz się uczyć języka hiszpańskiego. Jeśli oczywiście chcesz się ze mną uczyć hiszpańskiego na moich kursach, to zapraszam Cię do kontaktu www.paulinapiecyk.com. Na głównej stronie masz zakładkę kontakt, wystarczy, że napiszesz, że chcesz. Na ten moment, jak nagrywam ten podcast, nie jestem Ci w stanie powiedzieć, ile miejsc będzie wolnych, czyli w sumie powinnam powiedzieć, nie wiem, ile jest miejsc wolnych, bo jakby nagrywam ten odcinek dużo, dużo wcześniej niż trwają zapisy, ale napisz do mnie, bo czasami różnie bywa, czasami otwierają się nowe grupy, także po prostu się skontaktuj, jeśli rzeczywiście wraz z styczniem 2025 chcesz uczyć się języka hiszpańskiego nie tylko od podstaw, to po prostu do mnie napisz. Określimy Twój poziom językowy i będziemy działać. No dobra, ale bierzemy się dzisiaj za taki odcinek językowy związany z tym, że przygotowywujemy się cały czas do tego, żeby móc posłuchać tekstu, który przeczyta nam Hiszpanka i go zrozumieć. Ale żeby to się zadziało, musi się zadziać jeszcze coś więcej. Musi się zadziać to, że musi być tak zwany input do Twojej głowy włożony. Input, czyli in, to oznacza z angielskiego w, put to jest położyć, włożyć, czyli właśnie położyć w środku, do środka, do Twojej głowy coś, po to, żeby mógł się zadziać output, czyli żebyś Ty tą wiedzę, którą dostaniesz do głowy i którą sobie usystematyzujesz, posegregujesz, żebyś Ty później tą wiedzę mógł pokazać, wyciągnąć z siebie, czy wyrzucić, czyli zrobić tak zwany output. W jednym z odcinków mojego podcastu, ja oczywiście podlinkuję ten odcinek tutaj poniżej, Była lokalizacja. Mówiliśmy sobie o tym, jak to jest na prawo, na lewo i tak dalej. A dzisiaj będzie trochę taki odcinek, właśnie mam nadzieję, że karta pracy bardzo Ci pomoże ogarnąć, graficzna karta pracy. Tutaj też bardzo fajnie można zrobić sobie w ramach tego odcinka też taką mapę myśli. No ale część z Was wiem, że tak naprawdę słucha tego podcastu robiąc coś, więc ciężko jest cokolwiek narysować, więc postaram się mówić bardzo obrazowo po to, żebyśmy łatwiej zapamiętali dane słowa. Poznamy sobie dzisiaj słownictwo związane z kuchnią, bo dążymy do tego, żeby na następnym odcinku móc posłuchać tekstu właśnie nagranego przez Hiszpankę, która opowiada o swojej kuchni i żebyśmy zrozumieli, co ona do nas mówi. I teraz mamy już wyrażenia związane z lokalizacją, super, ale jak nie znamy słów takich jak stół, krzesło, to to, że Hiszpanka nam opowie, że stół stoi obok krzesła, a nad lodówką jest okno, czy tam obok lodówki jest okno, to my i tak tego nie zrozumiemy. I ja zawsze powtarzam moim uczniom, że jak zaczynamy naukę języka hiszpańskiego, to w ogóle idealnym, idealnym rozwiązaniem i idealną sytuacją jest moment, w którym jak czytasz coś, czy jak czegoś słuchasz, czy jak coś oglądasz, kiedy właśnie istnieje zasada Pareto, czyli 20% nie rozumiem, 80% rozumiem. Więc oczywiście ja nie szykuję Cię w taki sposób, że ten tekst, który będzie nagrany przez Hiszpankę, będzie w 100% zrozumiany przez Ciebie. Nie. Tam będzie trochę nowych słów, tam może trzeba będzie zajrzeć do słownika i coś nowego poznać, ale to będzie przyjemność, bo jak ty resztę tekstu będziesz rozumieć, to dla Ciebie to będzie przyjemność słuchania, a nie męczarnia, bo gdyby było na odwrót, gdybym ja Ci powiedziała, słuchaj, w ogóle robimy już ten tekst i pobaw się tym tekstem, no to to będzie ciężka praca, ponieważ Ty musisz siąść, znaleźć w słowniku słowa, jedno, drugie, trzecie, czwarte, ogarnąć i tych słów będzie tak dużo do nauczenia się, do poznania, że to się nie robi już po prostu przyjemne, to się robi męczące. Czyli my chcemy sytuację odwrotną, taką, gdzie właśnie 80% tekstu zrozumiesz, a tylko 20% ewentualnie będzie nowych. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie w przyszłym tygodniu, bo to, co poznaliśmy w odcinku lokalizacyjnym i co poznamy w dzisiejszym odcinku, złożymy wszystko razem i będziesz mieć gotowy tekst, którego będziesz mógł posłuchać, właśnie jak przykładowo opisać swoją kuchnię. Także zapraszam Cię również na odcinek za tydzień, ale bierzemy się do pracy. Jakie słowa będą nam potrzebne do opisu naszej kuchni? No, myślę, że zgodzisz się, że w większości przypadków w kuchni znajduje się, ja tak zacznę trochę od mebli, czyli stół i krzesła. Stół i krzesła oczywiście wiadomo, że nie w każdej kuchni znajdują się, bo nie każda kuchnia jest taka duża, że mogą stać się krzesła i stół. Natomiast zacznijmy od stołu i od krzeseł i myślę, że będzie prosto. Stół to jest nic innego jak mesa. La mesa. Więc powtarzaj za każdym razem za mną. Ja będę mówić słowo po hiszpańsku dwa razy po to, żebyśmy mogli sobie tutaj powtarzać to, dobra? La mesa. La mesa. Krzesło to będzie la silla. La silla. Następnie mamy na tym stole coś, w czym możemy trzymać kwiaty, czyli właśnie wazon. El florero. El florero.
Słowo las flores to są kwiaty, więc łatwo połączyć florero i flores. Myślę, że tutaj akurat możemy sobie zrobić taką jedną rodzinę wyrazów i będzie łatwiej Ci może zapamiętać ten wazon. No dobra, ale co jeszcze stoi na tym stole? Na stole mogą stać na przykład kieliszki i talerze, czyli kieliszek to będzie la copa. La copa. Una copa to też oznacza kieliszek, jak i drink. Talerze los platos. Los platos. Plato to nie tylko jest talerz fizyczny, na którym jesz, ale to też może być danie. Na przykład mamy primer plato, segundo plato, czyli pierwsze danie, drugie danie, także to też może Ci troszeczkę pomóc, jeśli chodzi o ogarnięcie właśnie tych dwóch słówek. No dobrze, ale myślę, że też w kuchni mamy okno, czyli la ventana. La ventana. No i przejdziemy do bardziej standardowych mebli związanych, czy mebli, czy sprzętów związanych z kuchnią i teraz myślę, że zaczną się małe schody. Zmywarka. Zmywarka jest dosyć długim wyrazem, ona się tam składa z dwóch wyrazów, ale może dzisiaj niekoniecznie będziemy rozkładać sobie ten wyraz na czynniki pierwsze, ale możesz sobie oczywiście w karcie pracy zobaczyć, jak wygląda ten wyraz i mamy el lavavajillas. El lavavajillas. Natomiast jeśli chodzi o kolejne wyrażenia, to mamy mikrofalówkę. Myślę, że mikrofalówka będzie w miarę ok, ponieważ jest podobna, czyli mamy el microondas. El microondas. Zlewozmywak już rzeczywiście jest dosyć mocno zaawansowany, bo mamy słowo takie jak fregar, czyli zmywać, a słowo el fregadero to jest właśnie zlewozmywak. Powtórzmy sobie go dwa razy. El fregadero. El fregadero. I teraz bardzo podobne słówko, aczkolwiek ja bym chciała, żebyśmy sobie zrobili tutaj dwa słowa na lodówkę, ponieważ spotkacie się może ze słowem el frigorífico, el frigorífico, a w skrócie el frigo, ale to wszystko zależy też od jakiejś części Hiszpanii, w której możecie usłyszeć to słowo, albo la nevera, la nevera. Z wieloma Hiszpanami, z którymi rozmawiam, każdy mówi co innego. Ja używam el frigo, a ja używam la nevera, więc zdradzę Ci, że specjalnie tutaj zrobiłam el frigo, żeby był skrót jako frigorifico. No i wiem też, że z angielskiego jest Wam łatwiej z tym słówkiem, natomiast nevera też możecie zapamiętać sobie bardzo pięknie słowo nevera od Sierra Nevada. Sierra Nevada, jeśli znacie takie pasmo górskie w Hiszpanii, czyli pasmo górskie ośnieżone, bo nevar to jest padać śnieg, czasownik. Nevar, nevera, myślę, że trochę podobne, nie? Więc właśnie tutaj coś z zimnem może być skojarzone właśnie jako lodówka.
I ostatnie już słowo to będzie szafka. I ja moim uczniom zawsze mówię tak, gdzie trzymamy talerze od Armaniego? Wszyscy się oczywiście śmieją, no tak, oczywiście talerze od Armaniego. Trzymamy je właśnie w el armario, bo el armario oznacza szafka lub też szafa. Więc gdzie trzymasz talerze od Armaniego? W armario. El armario. El armario. Dorzucimy sobie jeszcze jedno słówko, które też się pojawi właśnie w tym tekście. Będzie trochę dzisiaj słówek, słuchajcie, rzeczywiście będzie ich trochę. Dorzucimy sobie jeszcze blat kuchenny. To będzie la encimera. La encimera. Encima de oznacza na czymś, a encimera to jest właśnie blat kuchenny, czyli coś, co kładziemy na. Nie będę tutaj wirtuozy robić z języka polskiego, ale rzeczywiście encimera, encima de bardzo, bardzo podobne. No dobra, robimy sobie sparring, ale podsumujmy sobie jeszcze, co my mamy po kolei. Jak wchodzimy do kuchni, to mamy stół i krzesła, czyli mamy stół, czyli la mesa, krzesła, las sillas. Na stole znajduje się wazon, czyli el florero i znajdują się kieliszek i talerze, prawda? Czyli była la copa i los platos. Czyli mamy już 5 słówek. Lecimy dalej. Szóste słówko to było okno, czyli la ventana. La ventana. Później była mikrofalówka i zmywarka, czyli el microondas i el lavavajillas. Następnie mieliśmy lodówkę, czyli mieliśmy el frigo albo la nevera i mieliśmy zlewozmywak, czyli el fregadero oraz szafkę, czyli armario. O ile dobrze liczę i nie pomyliłam się, to mamy aż 11 słówek. Co możesz oczywiście zrobić z tymi słówkami? No po prostu najnormalniej w świecie odsyłam Cię do moich poprzednich odcinków, jak uczyć się słówek. To są początkowe odcinki mojego podcastu. Też postaram się to je podlinkować. No to są słówka, które warto byłoby ogarnąć. Podstawowe, podstawowe słownictwo tak naprawdę kuchenne i ono będzie użyte właśnie w tekście, który będzie w przyszłym tygodniu na podcaście. Okay? Czyli w opisie tak naprawdę naszej kuchni. No to co? Bierzemy się za sparring. Preparado? Preparada? Empezamos! Kieliszek. La copa. La copa. Talerze. Los platos. Los platos. Okno. La ventana. La ventana.
Mikrofalówka. El microondas. El microondas. Stół. La mesa. La mesa. Krzesło. La silla. La silla. Zlewozmywak. El fregadero. El fregadero. Wazon. El florero. El florero. Zmywarka. El lavavajillas. El lavavajillas. Krzesło. La silla. La silla. Szafka. El armario. El armario. Stół. La mesa. La mesa. Lodówka. Ta krótsza lodówka i podobna do języka angielskiego. El frigo. El frigo. A ta lodówka taka bardziej hiszpańska, która kojarzy się nam z pasmem górskim? La nevera.
La nevera. Mam nadzieję, że uda Ci się do przyszłego tygodnia ogarnąć właśnie odcinek dzisiejszy, czyli językowy związany ze słówkami z kuchni i związany z lokalizacją i w przyszłym tygodniu z czystą przyjemnością posłuchasz opisu kuchni nagrany przez Hiszpankę i zrozumiesz większość rzeczy. Oczywiście zapraszam Cię na kartę pracy. Po dzisiejszym odcinku jest karta pracy graficzna, właśnie gdzieś tam z graficzną oprawą i w przyszłym tygodniu też będzie zarówno graficzna część, jak i też troszeczkę ćwiczeniowa. Także zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie za trudny i że spróbujesz gdzieś tam się wraz z nowym rokiem, z nową energią przyłożyć do tego, żeby podziałać. Jeśli jesteś w Hiszpanii, to domyślam się, że pewnie szykujesz się już też na pochód Trzech Króli. No i przydałoby się na jutro przygotować prezenty, jeśli masz dzieci. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to zapraszam Cię na podcasty na temat świąt Bożego Narodzenia i na temat tego, co się dzieje w czasie tych właśnie świąt, które są dosyć długie, bo zaczynają się 22 grudnia, a kończą się 6 stycznia. Więc dzisiaj tak naprawdę ważny dzień, bardzo ważny dzień dla dzieciaków w szczególności. Także życzę Ci udanego popołudnia, jeśli jesteś w Hiszpanii. Masz okazję i ochotę oczywiście też uczestniczyć w Orszaku Trzech Króli. My słyszymy się już za tydzień. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Es todo por hoy. Muchísimas gracias. Hasta luego.